Małpy robią! Nie!
Dzień dobry, małpiszon. Przed nami, przed wami, przed nami wszystkimi. Ile ja mam teraz tych? 5200, no tak, no wydałem, głupi jestem, ale dobra. Będziemy biegać z tym kosturem do momentu, aż sobie formacja żółtego wiatru czegoś lepszego nie wynajdziemy. Oj, tam chyba nie wolno, co?
Besides every sage, a villain resides. Beneath every mountain, an abyss lies. Where disparities persist, bloodbaths may arise.
Znowu boss tak od razu?
Cannot escape, and nor can you!
Nie podoba mi się to. Oj, oj. O kurwa, ale się wjebałem. No słuchajcie, nie zabieram mu za wiele energii. Delay ma niezły tutaj.
Nie wiem, czy on jest obowiązkowy, jeżeli jest to chujowo, powiem wam, bo ja tutaj sromotnie w pierdol dostaję, najprawdopodobniej ze względu na to, że mam no chujową tę broń, nie? Król Żółtego Wiatru, no kurwa, nie jest najlepiej. Może go spróbujmy olać i pójść tam w tę drugą mańkę. Może to będzie rozsądniejsze niż cisnąć się z nim tutaj. Nigdzie nam nie ucieknie, co? Chyba. Kto to drze ryja? Przecież ja nie otworzę tych drzwi. No nie. Nie otworzę, nie mam szans. Chodźmy tutaj. The Last Dance. Myślę, czy on był trudniejszy od kurwa tego tygrysa? Nie mam pojęcia. Czy był, czy jest trudniejszy. O nie. Wychodzi na to, że ja go muszę pokonać. No. Kurwa. Pomińmy to.
Hurled by gales to and fro, changed from our former glow. The signs told me such is destiny.
No i co z tego?
It houses a treasure that none other can see.
Łuska rzucona przez starego Longa króla rzeki ucinano mu głowę.
Have you seen it in this ridge, young friend? When the four sons of the deity once caught in the four longs for the four.
No dobra, będziesz tak pierdolił czy coś?
When the Long King, the four sons, deities, once caught in the threads of karma, all are mere, four longs for the four.
Nie podoba mi się to, bo to oznacza, że muszę tamtego zajebać typa, nie? A nie, czekajcie. Jest inna droga. Ja ją pominąłem, kurwa, tak na dobrą sprawę. Mogę pójść tamtędy. Nie iść tutaj do tego. Wiemy, że tutaj jest, kurwa, ten gość do pokonania. Ale mogę wykonać podróż tam do tej świątyni tygrysa, nie? I tam było coś jeszcze. Nie, to nie to. To też nie to. Kurwa, to był wilczy las?
Nie. Dobra. Wejście do świątyni. Już mi się coś popierdoliło, nie? Dobra, tutaj tygrys sobie chuja wygryzł. A my pójdziemy na tyły tej świątyni. Bo my weszliśmy tędy. A my zobaczymy, co jest po tej stronie. O ile coś jest, żeby się nie okazało, że kurwa idziemy tu na próżno. Strasznie niegościnne miejsce, co? To jest pancernik? Dobra, trochę tej woli zbieramy. Nie za dużo, oczywiście, ale cały czas. Miarowo. Miedziana pigułka, napoi, dodatki. Ktoś tu stoi. To te zombie skurwysyny. Mhm. Kolejna miejscówka. W sensie punkt startowy. Możemy odpocząć, no. A samodoskonalenie... Aha, czekajcie, wybierz zaklęcia. Właściwie to tak. Nie wiem, ten krok chmury. Tu można. Krok chmury albo mocny jak głaz. No pytanie tylko, czy tak zawsze będzie. No dobra, zmienimy na razie na to. Sprzedaj, może go coś sprzedać. A jak sprzedam? Uuu. Czy teraz to oznacza, że będę mógł ten kostur, kurwa? Tak jest. Okej. No i dobra. Mam nowy kurwa kostur. Zobaczmy, jak się leje tych tutaj chujków. A ja nie zrobiłem odpoczynku? Nie, nie zrobiłem odpoczynku. To zróbmy odpoczynek i zobaczymy, jaki to ma wpływ na tych tutaj kutafonów. No szybciej, wiadomo, ale nie jest to jakaś niesamowicie szybsza szybkość. Nie, tam jest ten chujek.
O kurwa! Dobra, na razie. Myślałem, że go zabiłem, ale jak się okazuje, nie. Gdzie są jeszcze... Dziękuję. Nowy jakiś ziomeczek. Gdzie jest ten drugi? Ła! Kurwa, gnoje! Dobra, załatwieni, ale... Też trochę mi zabrali, kurwa, tutaj energii. Chujki. Wchłoń, wchłoń. Czy coś tu jest ciekawego? Już. No niestety tu trzeba uważać.
No i załatwieni. Skrzynia. Co w tej kurwa skrzynce, proszę państwa? Wola i rdzeń. Tam znowu ten chujek. Ten jeżo kurwa. Jeżo, no jak to się nazywa? Jeżo koń. One wyglądają trochę jak z tego. Nie wiem, czy widzieliście film Osada M. Night Shyamalana. W sumie dla mnie ostatni jego dobry film. No nie, dobra, Split było bardzo dobre. No to Osadę jeszcze lubiłem, chociaż była głupia, kurwa, w wielu aspektach. Ale jakoś mnie jeszcze zdarzało się, że napawała tym, że on może, kurwa, coś dobrego zrobić. Potem zobaczyłem znaki, już stwierdziłem, że nie może.
And ready? We are in dire times.
Dobra, zajebany.
Red is mine by the sage's order.
Kurwa, balansuje, nie? Na granicy życia i śmierci. Ale się udało. Kamień otrzeźwienia. Ważne przedmioty. Dobra. Czyli to się łączy tutaj. Tu coś jest? Nie, nic nie ma i nie mogę nigdzie pójść. Tu też nic nie ma. Dobra, załatwiony. Tu chodzi to gówno.
Tylko tyle? Może tego od razu załatwię. No i tak trzeba, kurwa, na wszelki wypadek. Wykorzystałem co prawda te wszystkie swoje dary, które tutaj miałem. No ale tak czasem trzeba. To sobie weźmiemy. Co jest tutaj? A jest tutaj co? Niewielki kawałek złota i jedwab, czyli rzeczy, które możemy sprzedać. No jedwab to możemy coś z tego wyrobić. Nie podoba mi się to, co... No już nie mam tego. Nie podoba mi się to. To, co tam widziałem. Tam są goście, kurwa, którzy będą snajpić, nie? Dobra, muszę, kurwa, przebiec koło nich jak najszybciej. Nie, to nie są snajperzy. To są te chujki. Chciałem powiedzieć, że dobrze by było ich pojedynczo, ale... Dobra. Zabity jest tamten. O, o. Dobra.
Kurwa mać! Tyle, tyle kurwa zabrakło! Ja pierdolę, nie? Ja pierdolę, jak mnie wkurwili, nie? Jest ich trzech dalej? Nie, tylko dwóch, dobra. Kurwa, te chujki tu przyszły? Dobra, kurwa, róbcie to za mnie. Kurwa. No i rozjebane. No i ładnie. No już znikajcie, już mi nie jesteście potrzebne, małpiszony. Tylko niestety nie mogę wchłonąć tamtej duszy od tamtego gościa. No bo mi zniknął. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. No i teraz pytanie. Czy w takim wypadku mam iść tutaj? Czy się te drzwi otworzą? Nie wiem, co ja kurwa zrobiłem. Otworzyć otworzą się. Na co one się otworzyły, nie wiem. W takim razie zostaniemy jeszcze chwilę tutaj w tej wiosce. Bo wydaje mi się, że coś tutaj jeszcze można znaleźć. Nawet na pewno. Dobra, tu też pikuś. No chyba nie wszystkich muszę ruszać, nie? Tu są drzwi, ale te drzwi się nie otwierają.
Dobra, wyciągnijmy to. Mam nadzieję, że to się nie okaże podziemnym chujem, nie? Ja tutaj w ogóle cały czas chodzę i mówię, że mam nadzieję, że coś, że mam nadzieję, że to się nie okaże takie, że... Ta gra po prostu daje nadzieję. Co ciekawego, niewielki kawałek złota, no dobra, no to będzie można potem sprzedać. I teraz możemy iść tutaj. Mhm. Wonne pnącze luja. Tak myślałem, bo widziałem już, jak się zaczął ruszać. No i rozjebany. To nowy jakiś purpurowy. To z tym jeszcze chyba nie walczyłem. Okej, i teraz mam tu iść pod górę. Ale mogę najpierw pójść tutaj. Wchłońmy to! W ogóle musiałbym na drzewko sobie zerknąć, bo trochę rzeczy tu mam, nie? Mam 4 iskry. I w co powinienem pójść? Wytrzymałość. Lekki jak piórko. Okej. A sztuki walki. Tego nie zrobiłem, a wcześniej myślałem o tym, żeby to zrobić. Bo to będzie tu, nie? Nie. Kurwa. Teraz mogę iść i wymachiwać. Cudownie. Strasznie mnie to cieszy, bo w ogóle tego nie używam, więc no, oczywiście ironizuję z tym, że strasznie mnie to cieszy, bo mam to w dupie, nie? No i cyk, kolejny. Możemy coś ulepszyć. W sensie mogę wytworzyć chyba zbroję jakąś, nie? Czy nie? Nie. Myślałem, że będzie coś nowego. To wyjebane. Znowu jakiś most. Dobrze, nie można tu spaść, nie? Jeszcze tego by kurwa brakowało. Kurwa, ja nie odpocząłem. Ja pierdolę. Zapominam o tym, że to z automatu kurwa tak nie działa. Muszę odpocząć, no. No i teraz to rozumiem.
Kurwa, myślałem, że uniknę tego. <clears throat> Dobra, rozkurwiony ziomek. Coś tu jest godnego uwagi? Coś jest, tak, tutaj, okej. Ktoś mnie tu zaatakuje pewnie, bo oni idą za mną jak pojebusy, nie? Mhm. Let's go further. No coś czuję, że zaraz mnie czeka jakaś walka z bossem. Bo długo nic nie było. Był tamten, no ale tamtego kurwa, no nie jestem w stanie chyba teraz pokonać na tych statystykach. Znaczy, oczywiście każdego jestem pewnie w stanie pokonać, tylko wymagałoby to godzin, kurwa, cierpliwości. A tyle tego nie mamy.
Your life from
Akolita tygrysa. No szybko poszło.
is my karma.
Nie był najtrudniejszy, ale też go no przyparłem mocno.
I shouldn't have. With all my skills,
No aż takiej umiejętności nie było.
failed.
O, właśnie chciałem powiedzieć, że pewnie będzie to do wciągnięcia. No idealnie. Akolita tygrysa. Jako duch. Ja nie wiem, nie używam tych innych duchów, tylko tego jednego. Nie wiem czemu. Po prostu jakoś tak się już przyzwyczaiłem. I mi teraz aż głupio zmienić.
Nie! Uff. Już się wystraszyłem. Nie chciałem wcale tych grzybów zbierać. Nie wiem w sumie, po co kombinowałem, kurwa, tutaj. Bo on nie stanowi w tej chwili dla mnie jakiegoś problemu. Tu schodzimy? Czy nie bardzo? Nie bardzo. Ale otwieramy pudełko, a w środku, kurwa, co? Szklany relikwiarz. Unikatowy przedmiot. No, ładnie. Dobra, rozpierdolony, rozpierdolony. Tu nic nie widzę. Bardzo dużo jest tutaj takich miejscówek, które wyglądają, jakby były odlane z jednego, nie? To nie jest Mortal Shell, co prawda, gdzie tam było naprawdę tak. Tam jest ten relikwiarz, czy jak to się tam nazywa. Dobra, a potem się będziemy zastanawiać, w którą stronę iść, kurwa, bo tutaj coś mi się też tak widzi, że jakoś źle idziemy, ale nie jestem pewien. Dobra, dzięki. Trzymajcie się, buziaczki, papa.